Witajcie moi wierni YouTubeowicze, tutaj czwarty odcinek naszej serii Zakielichujmy kilofem. Tak, najpierw chciałbym to sobie sprawdzić. Nic, nic się nie dzieje. Sobie pomyślałem, że trzeba będzie mm, coś zrobić, no. Bo nic się tutaj, kurde, za głośno chwilkę. Sound, ok. Dobra, teraz mogę mówić. Myślę, że lagi już się nie będą powtarzać. A, nie włączyłem stopera. Dobra, to jest czterdzieści jeden, to do, do pięćdziesiąt, do pięćdziesiąt pięć. Dobra, będę wiedział, tylko nie wiem, co mam robić, po prostu chyba się y, udam do jakiejś tej y, kopalni. Nie wiem, coś, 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 coś wymyślimy. Zaczniemy sobie kopać po prostu. Może sobie, o, tu w dół. Tak. Kurczę, bym sobie musiał znaleźć jakąś jaskinię i wreszcie jakieś surowce, bo ten mod jest nawet... O, żelazo. <laughs> Żelazo. Mhm, aha, bitches, motherfucker. I to akurat pod domkiem. Chwila, bo nie mam... Nie mam pochodni. What the fuck, gdzie mam pochodnie? Pochodne, pochodnie. Ej, no o co biega? Pochodni nie mam, muszę zrobić. Koniec świata, pochodni nie mam. Kielich nie ma pochodni. Czekaj, sześćdziesiąt cztery. sześćdziesiąt cztery, okej, to mi starczy. No i zaczniemy sobie kopać, no cóż zrobić. Zaczniemy sobie kopać. Tu sobie oświetlę. To tak. I zaczniemy sobie kopać. Czemu miałem takie lagi na tym kompie? Jezu, nie wiem, co się działo. Ej, ale... Czemu ja robię? A najwyżej tak będziemy wychodzić. Dobra, nieważne. Tutaj sobie zaczniemy kopać. No, to już czwarty odcinek. Nigdy nie myślałem, że to mi tak pójdzie. A tu bum. Jakoś idzie. Ha. Tylko właśnie czekam na ten dysk nowy. Właściwie bym mógł nagrywać jakieś nowe gierki. Tak to nudy, nudy, ciągle tylko ten Minecraft. Pff. Szkoda, no. No będę musiał poczekać troszkę, no niestety. To nie zależy ode mnie, no.
No, kopiemy, kop dziurę, kop dziurę, kop dziurę. E, mhm. Kurczę, chcę wlecieć do jakiejś jaskini. Fucka. Idę sobie od razu przepalę te żelazo. To się wyrosło. O, już wyrosło pierwsze. Tak. Mm, przepalimy sobie żelazo. To i to. Zrobimy sobie dwa najlepiej. Lecim, lecim kopać. Fajnie jakby się wleciało do jakiejś jaskini. Dużo surowców by było przy okazji. Jakiś level by się nabił. W którymś tam odcinku pokażę wam drugi świat. Tam mam już yy, właśnie tą piwnicę. I... No, znaczy piwnicę, co ja mówię, jaskinię, <laughs> piwnicę. Jezu, jaki jestem. O, żelazo. E, I tam mam już zrobione wszystko, E Q z obsydianu. Właśnie to fajnie, fajnie ten, fajnie, fajnie się z tym w ogóle e, chodzi, biega, skacze, z, umiera. <clears throat> Nieważne. A, ciemno. Jedzenia nie mamy, no. Będę musiał sobie coś zabić. Najwyżej ja zdechnę. Nie, nie zdechnę. Sobie pozbieram trochę tego kamienia. Przy okazji może wlecę do jakiejś jaskini. Też nie wiem. I sobie zacznę. Pozbieram sobie wszystko. I sobie zacznę robić domek normalny już, bo w takiej w ziemi nie będę mieszkał, bo to jest bez sensu. Nie ma, to, nie, nie ten, nie ma szans, żebym w takim czymś mieszkał. Dobrze. Kopiemy dalej, kopiemy, kopiemy. Nudno. Strasznie nudno. Mm, no. To teraz mój najważniejszy cel, dobić do, do pięciuset widzów. Wiem, będzie bardzo ciężko. pięćdziesiąt tysięcy wyświetleń i w końcu partnerstwo otrzyma-, otrzymać. Ciekawe, ile lat upłynie, zanim to zrobię. <laughs> No ale nie, nie poddawaj się, zawsze idź do celu. Moje motto.
Tak. Później też będzie leciało jakoś. No tak, to jeszcze dostać tylko ten, ten dysk twardy. I już będę mógł nagrywać normalne serie, bo tak to jeden odcinek na dzień. Czasem nawet na dwa trzy dni. No to jest już trochę, trochę za długo, żebym nie wrzucał odcinka. Ja wiem, że tam jakiejś wielkiej widowni nie mam, żeby, żeby czekali na odcinki, ale przede wszystkim robię to dla siebie, żeby sobie udowodnić coś. Ale dobrze jest, dobrze będzie, dobrze było. No jaskinia. Jaskinia, jaskinia. No. Czemu nie ma jaskini? No do... Hmm. Jeszcze jeden kilo. No tak, to będzie dosyć nudny odcinek. Zawsze w każdej serii musi być jakiś nudny odcinek. To nie ma, nie ma takiej serii. O, węgel, węgel, uaa. Nie, teraz, nie, teraz już nie zatańczę. To teraz będę miał jakiś szósty level za zebranie tego węgla. Zobaczymy. Ja mówię, że, że będzie szósty level. Zakładamy się z wami. Zakładam się z wami. <laughs> A jak nie wbiję, to wstawiam dzisiaj jeszcze jeden odcinek. Ale musi wbić. O kurcze. O. O kurde. What the fuck. O kurde. Ha, wbiło. Ha, uuu. No, no. Dzisiaj już bym nie dał rady wrzucić odcinka, bo za dużo mam roboty. Tego wszystkiego. Myślę, że jeden odcinek dzienny starcza wam. No i mi. O, właśnie tak. Dzisiaj jeszcze... O, jesteśmy już na samym, na samym dole. Dzisiaj jeszcze wrzucę jeden odcinek z Ravi. Jak będzie szło, bo Roy opisał, że jakieś błędy są, nie da się wrzucać filmów, to nie wiem. Dzięki Royo za info. <laughs> No i spróbuję. Nie wiem, jak to będzie, ale może się uda. No, jesteśmy na samym dole. Już tutaj bedrock, widać ładnie bedrock. Niektórzy mówią admin block, ja mówię bedrock. No, to jesteśmy już tu. W następnym odcinku będziemy dalej kopać, poszukiwania będą. Co tu jest pode mną? Oby nie lawa, oby nie lawa, oby nie lawa, oby nie lawa, oby nie lawa. O, krzywo kopię.
Tu nic nie ma na razie. <laughs> W następnym odcinku będziemy kopać, szukać jakichś mm, przede wszystkim jaskiń i materiałów oczywiście. Trzeba sobie y, zrobić jakieś jakie diamenty. O, redstone, dobra, to mi się na razie nie przyda. Właśnie tak, y, wczoraj, wczoraj, wczoraj to było tak, wczoraj. Grałem sobie na tym moim drugim świecie. Tak idę, znalazłem sobie ten i nagle dziesięć diamentów. Dobra, subskrybujcie, komentujcie, piątka.
Sercom, sercom, sercom.